Bieżące newsy i ciekawostki, a także wspomnienia i sylwetki raperów. Oglądajcie Wydział Newsów w MIXTAPE T V.
Nie wiem, kiedy ten tydzień zleciał, ale jakoś to zrobił, no i teraz trzeba się z tego otrząsnąć. Ale wiecie co? Jest plus. Ten tydzień przyniósł nam kolejne tematy, o których ja mogę mówić, wy możecie słuchać, a razem możemy się z nich albo śmiać, albo się nimi jarać, albo w ogóle po prostu możemy być razem wyedukowani dzięki polskim raperom. Bo nikt nie uczy tyle o świecie, a konkretniej tyle o Polsce, co polscy raperzy. Oni są w tym najlepsi, a to jest najlepszy program o rapowych newsach w telewizji. Mati Fuczyło, to już się kameruje, no to jedziemy.
Oglądajcie Wydział Newsów w MIXTAPE T V.
Tak, na zdjęciu obok mnie widzicie człowieka, który ma w planie uratować w Polsce hip-hop. Plan jest całkowicie poważny, a jego realizacja zbliża się wielkimi krokami. Śliwa postanowił nagrać epkę w dwadzieścia cztery godziny, a wy wszystko to zobaczycie na live streamie. Akcja nazywa się, kto by pomyślał, rap stream i jak zapowiedział poznański raper w materiałach, które promują przedsięwzięcie, chodzi o to, aby przywrócić do nas ducha prawdziwego hip-hopu.
Akcja ma na celu przywrócić ducha prawdziwego hip-hopu do internetu i na nasze rodzime podwórko.
Jak dodał raper, takiego wydarzenia w polskim rapie jeszcze nie było. Płyta ma powstać bez żadnych przygotowań przed rozpoczęciem prac. Te zaczną się równo z rozpoczęciem transmisji. No i od tego momentu Śliwa będzie miał dobę na przygotowanie pełnego materiału. Co ciekawe, Śliwa nie zrobi tego sam, zapowiedział też udział gości, ale ich ksywy mamy poznać dopiero w najbliższych dniach.
Póki co ten pomysł jest świeży. Mieszka w mojej głowie jakieś dziesięć dni. Ten projekt.
Dodajmy, że to nie jest pierwszy projekt zakładający nagranie płyty w krótkim czasie. Na przykład Days w dwa tysiące piętnastym roku nagrał krążek ten Days E P, który od zera powstał w dziesięć dni. Jego przygotowania nie były jednak streamowane, no i do dyspozycji było dziewięć razy więcej czasu.
Wszystko mi mówi, że jesteś gdzieś. Wszystko mi mówi, że jesteś. Wszystko mi mówi, że
W tamtym przypadku różnica polegała na tym, że do wszystkich sześciu utworów pojawiły się też klipy, w tym jeden z udziałem zdjęć nadesłanych przez fanów, a sama epka, z tego co kojarzę, była nagrana w czterdzieści godzin, resztę zajęło wszystko, co z nią związane, czyli między innymi wspomniane klipy. I tak przy okazji, wiecie, że w jednym z tych teledysków do tej płyty jestem też ja? Serio, ale nie powiem w której minucie, w którym kawałku i tak dalej.
Oglądajcie Wydział Newsów w MIXTAPE T V.
Która to już jest część tego międzygalaktycznego serialu o płaskiej Ziemi? No, sami nie wiemy, ale po pierwsze nie druga i na pewno nie ósma. Akasz po raz kolejny wraca do tematu udowadniania tego, że kula ziemska nie ma nic wspólnego ze słowem kula. Tym razem jednak planuje wypuścić film dokumentalny na ten temat. Jakiś czas temu Akasz zasponsorował sobie dużą misję balonową, która miała pokazać, że krzywizna Ziemi nie istnieje. Dlatego wypuścił kilka specjalnych balonów z kamerami na wysokość kilkudziesięciu kilometrów Jak przyznał, misja ta kosztowała około dwudziestu tysięcy złotych. Chwilę później raper powiedział, że znika na jakiś czas z internetu, bo zawiódł wiele osób. Ale podobno nie chodziło o to. Teraz jednak wrócił i zapowiedział dokument. Jak przekazał znany kiedyś jako A K czterdzieści siedem raper, film jest w trakcie produkcji, a jego premiery możemy spodziewać się jesienią. No i skłamałbym, gdybym powiedział, że na to nie czekam.
Oglądajcie Wydział Newsów w MIXTAPE T V.
Czy konflikt na linii Oliwka-Brazil Fagata w ogóle istnieje? No, dobre pytanie, bo żadna z pań nie powiedziała o temacie w otwarty sposób. No, pewne jest za to jedno. Niedawno Fagata w rozmowie z żurnalistą wbiła szpilkę w raperkę wypromowaną przez Smolastego. A sama Oliwka postanowiła nie zostawiać tematu bez komentarza. Właśnie dostaliśmy nowy singiel, a w nim odpowiedź na słowa Fagaty.
Jesteś glamorous, załóż co tylko chcesz. Jesteś glamorous, młodzik na...
Cofnijmy się jednak do początku. Zaczęło się od słynnej wypowiedzi Fagaty. Trochę inaczej jest odbierana moja muzyka, a Oliwki, bo jest dużo mniej mężczyzn, którym się Oliwka podoba. Teraz dostaliśmy nowy singiel Oliwki Brazil, ten nazywa się Glamorous. No i co prawda w samym tekście nie wyłapaliśmy follow-upu, natomiast Oliwka postanowiła ułatwić zadanie i w swoim wpisie na Threads napisała: każda z was jest glamorous, nieważne czy z Warszawy, Świebodzina czy z Konina. To ostatnie nie pozostawia złudzeń. Pytanie tylko, czy Fagata w jakiś sposób odpowie, albo czy możemy przygotować się na bardzo nietypowy beef. No na pewno dam znać w kolejnym odcinku, jeżeli coś się w tym temacie zmieni.
Oglądajcie Wydział Newsów w MIXTAPE T V.
Wybierzmy się na chwilę za ocean. No co prawda nasz polski American Dream działa już coraz słabiej, bo to nie jest już tak, że wyjazd do U S A graniczy z cudem, a sama opcja spojrzenia na to, co jest właśnie tam, no to jakieś doświadczenie innego świata. To już trochę się zatarło. Ale nadal rapowe premiery za oceanem to zupełnie inne wydarzenia niż premiery rapowe w Polsce. Oczywiście u nas też mamy gwiazdy, mamy ludzi, którzy totalnie się wybili i dzisiaj wszyscy czekają na ich nowości, no ale to nie ma żadnego porównania do tego, co dzieje się w temacie Kanye Westa. A nie, przepraszam, zapomniałem, to nie ma żadnego porównania do tego, co dzieje się w temacie jej. Zapomniałem o tym, że od jakiegoś czasu tylko tak można się do niego zwracać. To jest człowiek legenda i można być albo fanem, albo antyfanem, no ale nie da się zaprzeczyć tego, że ma przeogromny wpływ na całą współczesną rapową kulturę i w ogóle na pop kulturę. Projektuje mega popularne ubrania, głównie buty, ma swoje bardzo nietypowe wypowiedzi, dziwne okresy życia, kiedy jego media społecznościowe dosłownie płoną od nowych zdjęć i wpisów. No i ma też oczywiście muzykę, którą podbił świat. A teraz razem z nim podbija świat Ty Dolla Sign. Ci panowie w końcu wydali krążek Vultures.
On like calamari, Took her out that cheap shit, took her to Bulgari. Never tell her sorry, just caught a Ferrari.
Problemów z wydaniem tej płyty było miliard albo coś koło tego. Premiera była przekładana wielokrotnie, czyli ani raz, ani dwa. Wielu muzyków nie zgadzało się na wykorzystanie w krążku Kanye sampli z ich numerów. Tak było na przykład z Ozzy Osbourne'em, który miał duży problem ze zgodą na wykorzystanie jego kilku sekund w numerze Ye, bo nie podobał mu się światopogląd rapera. Wszystko jednak w końcu udało się opanować. Panowie wydali krążek, a na nim piętnaście kawałków. No i goście, między innymi Freddie Gibbs, Quavo, Playboi Carti czy córka Kanye, North West.
See, Miss Miss Westie, just tryna bless me. Just bless me.
I zanim przejdę do kolejnego tematu, warto powiedzieć, że z płytą sporo do czynienia mają też Polacy. Jeden z bitów do numeru Kanye i Ty Dolla Signa zrobił duet Shdow i Hubi, a do tego Timbaland, więc połączenie na maksa światowe. I to wcale nie koniec polskiego udziału na tej płycie. W pracach nad bitem do numeru Problematic swój udział miał też Slonka Manuel, czyli osiemnastolatek. Niezły początek, prawda?
Oglądajcie Wydział Newsów w MIXTAPE T V.
To na koniec jeszcze bonus. Ale nie, że R P K. I B G C też nie. Bonus w postaci Bedoesa, który trafił do Sejmu. No w sensie jego kawałek został zacytowany z mównicy.
Zaczniemy od słów pewnej piosenki bardzo popularnej w tej chwili wśród naszej młodzieży. Jestem dumny, że jestem Polakiem, nie przeszkadza mi chłopak z chłopakiem. I nie jestem z lewej czy z prawej.
Raper potwierdził, że nadal nie jest po żadnej ze stron, ale jednocześnie, że jara się tym, że rzeczy takie jak te są możliwe. Możliwe jest też to, że właśnie docieramy do końca Wydziału Newsów. Ja jestem Mati Fuczyło. My widzimy się jak zawsze w piątek o siedemnastej, wtedy nowy odcinek. No i tyle. Siemano, pa pa.